Cześć i zapraszam Was dzisiaj na mecz Juventus kontra PSV UEFA Champions League. Więc no zobaczymy, kto tutaj wygra w tej potyczce. I czy Juventus, czy PSV. Wiadomo, w Juventusie już nie ma Wojciecha Szczęsnego, bo zakończył karierę klubową i reprezentacyjną. Ale jeszcze będzie jakiś mecz pewnie pożegnalny w wykonaniu Wojciecha Szczęsnego i kto wie, może właśnie 12 października na PG Narodowym w Warszawie wystąpi przeciwko Portugalii. A ten mecz będzie komentował Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Transmisja z tego spotkania będzie na Canal Plus Ekstra 2 o godzinie 18:45 na stadionie Allianz Stadium w Turynie. Pojemność stadionu 41 507 miejsc. Widzimy się po pierwszej połowie meczu.
Proszę Państwa, bądźmy szczerzy, to właśnie na takie chwile jak ta czekają piłkarscy kibice na całym świecie. Już za kilka chwil obejrzymy dzisiejsze starcie. Ciekawe, co dziś pokażą. Jestem przekonany, że czeka nas wielki mecz. Kto wyjdzie zwycięsko z najbliższego meczu? Kibice na stadionie Juventusu rozgrzani. Miejmy nadzieję, że ich energia udzieli się zespołowi. Zapraszamy na mecz. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski. Wreszcie się doczekaliśmy, proszę Państwa. Wracają najlepsze europejskie rozgrywki. Znów możemy się emocjonować UEFA Champions League. Dziś pierwszy mecz fazy grupowej tegorocznej edycji. Juventus zmierzy się z PSV Eindhoven.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Bakayoko. To musi być gol! I już mamy bramkę! Otwiera wynik. Halo, tu Turyn. Dzisiejsze spotkanie odbywa się na Juventus Stadium. Ta arena była świadkiem wielu niesamowitych bojów. Obyśmy taki oglądali również dziś. O niezapomnianą, mam nadzieję, atmosferę zadbają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Wszyscy kibice europejskiej piłki w najlepszym wydaniu od dawna liczyli dni do dzisiejszego spotkania.
Oto startuje najlepsza liga świata. Oto startuje UEFA Champions League. Zaczynamy emocje w fazie grupowej. Juventus zmierzy się z PSV Eindhoven.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Wybija tę piłkę. Mamy dziś sporo dobrych zawodników na boisku, ale oczy wszystkich zwrócone są na Federico Chiesę.
Niesamowita szybkość, ma to depnięcie. Jeśli obrona choć raz pomyli się z pułapką offside'ową lub zostawi za dużo miejsca, to będzie pozamiatane. Każda prostopadła piłka na dobieg będzie ogromnie niebezpieczna, więc defensywa musi się pilnować, a najlepiej cofnąć się pod bramkę, żeby utrudnić dojście. Zaraz, zaraz, z tego musi być gol.
Znakomita interwencja, to mogła być bramka. Luuk de Jong. Dobrze teraz broni, brawo. Głęboka ta centra z narożnika. Piłka do McKenniego. Kibice chcą strzału. Benitez, pewna interwencja. Wyjaśnia sytuację. Takie faule nie uchodzą płazem. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. McKennie! Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu!
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
No to mamy 1-0. De Jong z piłką teraz. Połyka kolejne metry, jest ciekawie. Zatrzymuje własnym ciałem, ale to nie koniec. No tak, decyzja sędziowska może być tylko jedna. Karny. Wojna nerwów, szansa na wyrównanie. Tak jest, trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z 11 metra, piłka w siatce.
McKennie. Rabiot ma piłkę. Juve szuka luk w obronie przeciwnika. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Z piłką teraz De Jong. Teraz naprawdę świetna piłka. Uwaga, piłka w grze. Sędzia liniowy sygnalizuje, że mamy out.
No ale zaraz, oj, może być z tego gol.
Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do 2 trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Z piłką teraz De Jong. Decyduje się na strzał. No i proszę, całkiem niezły strzał. Ale to chyba nie mogło zaskoczyć tego bramkarza, Jacku.
No tak, wyciągnął się podręcznikowo, wyglądał przy tym bardzo pewnie, zresztą nie tylko podczas tej interwencji.
To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Manuel Locatelli. Duszan Vlahović. Tylko minuta dodatkowego czasu. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Uwaga, musi to trafić! Wspaniała interwencja! To powinna być bramka.
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Zagranie w pole karne. Gol! Znowu wychodzą na prowadzenie!
Na naszych ekranach jeszcze jedna powtórka. Trzeba pochwalić strzał, ale zdecydowanie zawiodła tutaj obrona. Piłkę należało wybić w bezpieczną strefę, a nie oddać rywalom niedaleko bramki. Wykorzystali ten błąd i szybko było już po herbacie.
Minęła pierwsza połowa spotkania na stadionie Juventusu.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Mamy 2-1 dla Juventusu. No, tą bramkę na 2-1 strzelił Adrian Rabiot. No i zobaczymy, jaka będzie druga połowa. Na razie przejdźmy sobie do zmian. Wrzucimy sobie Arkadiusza Milika.
I wrzucimy sobie Kena za McKenniego. Miretti wejdzie sobie za Rabiot. No dobra, to przechodzimy do drugiej połowy meczu. Widzimy się po meczu.
Na stadionie Juventusu rozpoczyna się druga połowa. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Jest szansa, uderza! Tak, świetnie teraz bramkarz. W okolice jedenastki teraz wrzuca. No i nic z tego nie będzie. Nie poradził sobie tutaj z obrońcą. Wiesz co, gdyby tak strzelił na szkolnym boisku, to teraz leciałby za płot po piłkę.
Cóż, wiadomo, prawo Pascala. Była siła, zabrakło celności.
Próba odbioru w ataku. Miretti. Teraz pora strzelać. Co za blok! Ferman. I wycofanie na przedpole. Postanowił strzelać. Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać. Kostić. Jest pressing. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Teraz będzie niebezpiecznie! Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Głęboka ta centra z narożnika. Dalej piłka w grze. No tak, decyzja sędziowska może być tylko jedna. Karny.
Jeśli to strzelą, zyskają większą przewagę w tym meczu. I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
Popatrzmy raz jeszcze na tę interwencję. Zupełnie nie w tę stronę. Piłka bez problemu wpada do bramki. Ktoś tu kogoś nie wyczuł, a ktoś bezlitośnie to wykorzystał.
Hirving Lozano. Luuk de Jong. Veerman. W akcji zawodnicy PSV. Czy zdołają to wykorzystać? Uderza na bramkę. Ładna parada. Strzał wcale nie należał do najłatwiejszych. Spokojna interwencja. Trzeba było tu pokazać dobre bramkarskie rzemiosło. Z piłką teraz de Jong. Ależ okazja na gola! Obrona, ale piłka w grze. Tak, ta akcja mogła rozwinąć się lepiej. Szansa Milika. Oj, tuż nad bramką. Naprawdę mało brakowało. Czas na zmianę. Zaraz ktoś wejdzie na boisko. Z piłką teraz de Jong. Doskonale zablokowany teraz. Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. Tak! Co za końcówka, proszę Państwa! Teraz będziemy tu mieli emocje do ostatniego gwizdka.
Powtórka. Możemy ponownie rzucić okiem na całą akcję. To wycofanie piłki było prima sort. Z takiej odległości naprawdę ciężko nie trafić. Pewne wykończenie.
Juve szuka luk w obronie przeciwnika. Podanie górą i zrobiło się ciekawie. Gra przerwana. Wszystko jasne, zawodnik na spalonym. Tak nie można wznawiać. Możliwa do uniknięcia strata. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Tak jest! Bramka! Drużyna przeciwna musi teraz odrobić stratę dwóch goli. A spotkanie ma się ku końcowi.
Ależ to była bomba. W ten strzał z pewnością włożono tyle siły, ile tylko się da. Piłka prawie przedziurawiła siatkę.
I po tej bramce jest 4-2. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Veerman. Zagranie za linię obrony. Niebezpiecznie. Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje. Jeszcze będzie gorąco.
Teraz widzimy w powtórce tę bramkę raz jeszcze, no ale niestety chyba za późno. Raczej nie zdołają już odrobić tej straty. Chyba że sędzia jeszcze trochę to przedłuży. Trzeba było brać się do roboty wcześniej.
Mecz dobiega końca. Zwycięstwo w pierwszym meczu fazy grupowej daje Juve komplet punktów.
UEFA Champions League stawia poprzeczkę wysoko. Tu nikt nie może gubić punktów już na starcie. Zespół zagrał dziś bardzo dojrzale, kontrolował grę i mamy tego efekty.
Wydaje mi się, że nie przesadzę, jeśli powiem, że Duszan Vlahović rozegrał dziś spotkanie na więcej niż przyzwoitym poziomie. Oby tylko utrzymał się na nim jak najdłużej.
Na pewno cieszy się z wykorzystania rzutu karnego i końcowego zwycięstwa, ale warto podkreślić, że obrona miała istne urwanie głowy przez cały mecz.
No i koniec meczu. Juventus u siebie wygrywa 4-3 z PSV Eindhoven. No jakie to były emocje, naprawdę takiej walki to jeszcze nie widziałem. Jak był taki mecz, rzeczywiście no to no byłoby co oglądać. Dasz 7 bramek w całym spotkaniu. No Juventus naprawdę tutaj walczył dzielnie z PSV Eindhoven, mimo tego, że PSV nie chciało się tak łatwo nabrać na sztuczki Juventusu, no ale no, Juventus wygrał, więc ostatecznie mają 3 punkty. No jeśli chodzi o bramki, no to już wam mówię, kto strzelił. Strzelił McKean w 25 minucie, De Jong w 30 minucie, Adrian Rabiot w 45 minucie, Później Dusan Vlahović w 66 minucie, Lozano w 82 minucie i Arkadiusz Milik, Polak Rodak, w 88 minucie, no i Wamen w 90 minucie. Jak się Wam podobało, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na moim kanale. Wpadajcie też na kanał Sebastianixa, Wojtas Vlog i Wojtas Psi Kanał, Krystianix Games. Trzymajcie się i do usłyszenia!